Ale bebzul mam. Co jest?
I Green powinien siąść w tym momencie, ale oczywiście White.
Kurwa, Filip. Ukończono wszystkie przygotowania na dziesięć.
Dobra, jest. Oh yeah, tak.
Dwa miliony, ło, dwanaście.
Easy.
dwanaście milionów, jest!
Będzie miał na karku. Jaki starusz.
Olek już dwadzieścia jeden.
Kurwa. Dalej siedzi w domu.
Menel stary.
To na dupie siedzi.
Nie no, schorowanej cioci teraz jest.
Płuca szukają, bo je spierdoliłem.
Nie wiem. Ole, to było zajebiste, kurwica. Nie próbuję mnie zatrzymać.
No, jaki przyjeb.
Co jest? Co jest?
Co by się stało, jakbym któregoś z nich przejechał teraz? Sprawdził
Nie wiem, przetestuję. Walę się typa.
Co jest?
Jest.
To jakiś sławny jest? Ty kurwa. Chłop! Widziałeś, jak unik zrobił?
Ale jak się odwinął.
Niepotrzebne są nożyce, ale mówię dla przykładu.
Kurwa, strzeliłem bramkę w dwudziestej minucie i wygramy na zero.
Ja właśnie...
Bym się spytał, czy pogadamy jutro.
Ej, koła mi odpadły z samochodu, serio mówię!
Mówiłem.
Zjebałeś.
Ty, Filip u mnie lata. Generalnie. Co jest? Ty! Jaki pisk wydałeś, Filip? Co to?
Spróbuj tylko, tylko spróbuj. Nie! Mówię tylko.
Ale ty jesteś kurwa kasztan. Ja pierdolę.
A nie, chyba się przebrałem.
Tak jak chcesz.
Olek, nie mamy samochodu.